Dzień dobry. Sezon rowerowy w pełni. Cieszą się tym nie tylko posiadacze jednośladów, ale też osoby, które na ich kradzieży starają się wzbogacić. Łupem złodziei padają rowery pozostawione na klatkach schodowych, w garażach podziemnych, w komórkach czy w miejscach publicznych. Jeżeli właściwie zabezpieczymy swoje mienie, możemy uchronić je przed kradzieżą. Warto zainwestować w dobre zapięcie. W zapięcie twarde, które nie jest łatwe do pokonania. Pamiętajmy, żeby nie pozostawiać rowerów w miejscach publicznych bez jakichkolwiek zabezpieczeń. Starajmy się, by były to miejsca widoczne, w zasięgu kamer monitoringu.